Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w filmie, w którym chciałbym tobie pokazać, w jaki sposób możesz posiadać dwie panterki na... no w ogóle w tym tygodniu, jak możesz sobie je zagrać. W tym tygodniu generalnie rzecz biorąc, panterka działa sobie w sposób taki, że otrzymujesz ją tylko i wyłącznie raz. Nie możesz jej otrzymać po raz drugi, jednakże jest bardzo na to prosty sposób. Mianowicie istnieje coś takiego jak postacie w G T A Online. Jak jesteśmy tutaj w pauzie, mamy sobie coś takiego tutaj jak właśnie zarządzanie postaciami. No i tam możemy sobie stworzyć drugą postać, tak jak na przykład teraz ja jestem na drugiej postaci. Ja już akurat ją trochę posiadam, ona jest właśnie specjalnie przygotowana pod to, żeby mieć choćby drugą panterę, albo żeby sobie robić Cayo Perico na drugiej postaci, gdybym chciał grać tylko i wyłącznie solo, więc klikam sobie, żeby rozpocząć napad. Klikam sobie tutaj zbierz informacje, zbieram informacje. No i oczywiście też możemy mieć tych panter tak naprawdę nieskończoną ilość, co nie? Ale yy, w mojej opinii nie opłaca się oczywiście mieć jej więcej niż dwa razy. W sensie, wiecie, kasować tą postać, co teraz mamy i specjalnie brać panterę. Zwyczajnie czasowo to się nam nie opłaci. Jak już to zrobić sobie napad na drugiej postaci, mimo wszystko ma sens, ponieważ nasze postacie dzielą ze sobą konto bankowe. Jak tutaj widzicie, może jest trzydziesty pierwszy poziom, ale jest te sześćset pięćdziesiąt jeden milionów, które jest z głównej postaci. Na tym idzie, skoro dwie postacie robią na jedno konto, no to można takiego sposobu sobie łatwo i prosto wykorzystać. A też czemu to nie ma sensu? No akurat w tym tygodniu kosatka jest tańsza o te trzydzieści procent, no czyli tam będzie kosztować z milion pięćset, no ale pierwszy napad to jest chyba milion sto, dawały te pliki Madrazo, więc robimy pierwszy napad po to, żeby sobie zwrócić kosatkę, a potem dopiero zarabiamy, czyli w teorii musimy zrobić dwa napady, żeby zarobić. I moim zdaniem to jest zwyczajnie bez sensu, żeby takie coś robić, ponieważ pierwszy napad trochę zejdzie mimo wszystko, zwłaszcza że nie ma żadnego pojazdu na tej postaci, no chyba że ci kumpel będzie dawał opresora, żebyś jako tako zasuwał, no to wtedy to ma jeszcze sens. No ale ogólnie nie będziesz miał żadnej postaci. Ja nawet na tej postaci też nie posiadam yy, jakoś specjalnie dobrych, w ogóle dobrych broni, nie? Ja mam głównie to, co tutaj widzimy, nie? To głównie ten helikopter jest na tej postaci. Może jeden karabinek i to wszystko. No, no, pustą amunicję, no ale jest jeden karabinek i to wszystko. Siadamy do Veluma i lecimy. Już nie wiem, czy przez to, że oberwał jedną rakietą, czy on doleci, ale wydaje mi się, że ta jedna rakieta aż tak na niego nie powinna wpłynąć. No i dobra, dolecieliśmy sobie na Cayo Perico. No i teraz czas w takim razie wziąć sobie motor i znowu zrobić dokładnie to samo, co było wcześniej na zwiadzie, czyli przejrzeć się, czy nie mamy czegoś ciekawego tutaj. Na przykład zobaczyłem sobie, ubrań już nie ma, więc nawet nie ma co korzystać z tego. Tutaj co mamy? Tutaj jest zioło, więc zioło olewamy, pędzimy dalej. Zobaczmy, co jest tutaj. Mamy kasę i zioło, zioło i chyba zioło. To same ziółka są. No to już wszystko wiemy, w sumie co najważniejsze. No i teraz czas się dostać do wieży komunikacyjnej i zobaczycie, że na tej drugiej postaci też będzie panterka. O kurde, akurat teraz się patrzy w tą stronę. Dobra, no trzeba dać mu czas, aż weźmie i się ruszy. No i dobra, ruszył się, także Skok wiary. No dobra, trzeba teraz przeczekać, aż wozy przejadą, żeby alarmu nie było. Już w takim razie można się ruszyć. Tędy i full sprint do wieży komunikacyjnej. No i dobra, tutaj wiemy, że będzie na dole. I same entery, tylko jedno trzeba było zmienić. No i zobaczcie. Teraz jak ja sobie przewinę, będzie tutaj panterka na kamerze. O, niemożliwe, pantera. Jak to się stało? Pantera jest odkryta. Teraz to i tutaj zmieniamy sesję, żeby zrespić się od razu bezpośrednio w łodzi, ponieważ już nam zapisało, że znaleźliśmy panterkę. No niestety akurat tutaj nie był napad wcześniej jakiś przygotowany, więc, czy tam nawet rozpoczęty, więc nie było w ogóle mowy, żeby potencjalnie była pantera na hardzie. No ale pantera nawet bez harda też oczywiście jest bardzo dobrą rzeczą, bo i tak solo za taki napad to tam, że milion siedemset wyjdzie, milion osiemset. Teraz nie pozostało nic innego niż oczywiście zrobić tutaj wszystkie misje w terenie.
Guns we are looking for will be in a special shipment. Try looking for an unlocked vault safe, something like this. Was that it? No complacency, yes? Single piece of the jigsaw, Mister Rubio. Have you ever searched the internet for Mister Rubio? It will have an antenna. Mister Rubio takes hold of loose end. He goes straight.
Now, now to business. Come over to the screen and I will give you the door.
The diet of red caviar and navy wine. The endless vitamin D supplements. But of course, you ask yourself the same question, yes? This shooting sounds very encouraging. You have the plasma cutter? Just get it back here and watch your back. Vehicles such as this will have no trouble escaping the police. Well, the police radio...
No i po przygotowaniach w takim razie czas na finał. Że pyk, pyk, wszystko klikamy. A to chyba sobie jakiegoś zdjęcia nie zrobiłem, że zaczynam od tej strony. A tam małe niedogodności, ale do ogarnięcia. I tak tu musimy na e, lądowisko podjechać, zabrać sobie dodatkowe cele. I dobra, wchodzimy, zabieramy w takim razie łup, sobie trzeba otworzyć, zabrać ten wózek, zanim tam to zabiorę. Więc tak, jedna kubka, teraz druga kubka. Proszę, pyk, pyk, pyk. No i teraz tam na dół, bo tu trzeba się oczywiście upewnić. Dobra, jest dobrze dane, że mogę rzeczywiście wyjść. I teraz tą kubkę, prawie że trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, weźmiemy sobie auto. To i tak jest, bo to niby jest niedaleko, ale można podjechać ten kawałeczek. Dobra, tu. I do łódki. No, a się zatrzymali wszyscy. Robimy tutaj zakręt. No i dobra, można zeskoczyć, więc pyk, pyk. Tutaj oddycharki. Cinamy kratę. No i dobra, teraz w takim razie nie pozostaje nic innego niż pędzić, tylko zdobyć sobie klucze. Więc tu. Tutaj czekaliśmy chwilkę, teraz tutaj. I ty wpadasz do przodu, klucze zdobyte. Chyba, chociaż pewności nie mam, ale chyba. Bo nie. Elo. Ten ma klucze. Tu otwieramy sejfik. No i teraz na dół. Dobra, no to otwieramy sobie zaraz drzwiczki. No i dobra, teraz czas na zabranie panterki. Dobra, mamy to. Teraz zespią się dodatkowi ochroniarze, ale to tam powiedzmy, że nie za bardzo boli. A zwyczajnie po prostu uciekamy. Pędzimy do wyjścia. Dobra, tu wychodzimy, tutaj strzał, żeby zabrać motorek i wyjazd. Tak naprawdę już do wody. No i proszę, można zobaczyć, że prawie że dwa miliony trzysta się udało zabrać. To jest akurat poziom normalny, także troszeczkę mniej będzie. Więc ja tutaj lecę w stronę trzech min. Trzy miny to w sensie chodzi o te tutaj, nie? To są trzy miny. Taki trójkącik wychodzi. Jak się tutaj chwilę zaczeka, to nagle za chwilę się napad po prostu skończy z jakiegoś powodu. W ogóle jak się płynie tylko w tą stronę, to szybko się kończy. W każdą inną stronę trochę to trwa. Ale mógł, jakby mogli chcieli utrudnić ten napad, no to byłoby to git, nie? Jakby, no, pomijmy ten przerywnik. Jakby rzeczywiście była potrzeba, no to, że musimy być w łodzi, co nie? To mogliby to rzeczywiście w taki sposób utrudnić. dwa miliony dziesięć tysięcy, no prawie dwa miliony zarobiłem, no sami widzicie, nie?
Mimo poziomu normalnego i tak udało mi się ukończyć ten napad naprawdę stosunkowo szybciutko, bo tutaj mamy no dziesięć minut, więc jeszcze dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy wpadnie, bo to poziom normalny. Ale i tak, nie? Solo dwa miliony na drugiej postaci. Jak nie mieli, jak nie macie takiej drugiej postaci zrobionej, żeby sobie powtarzać takie Cayo Perico, to jest to git opcja, ponieważ jak na macie na pierwszej postaci cooldown, tak na drugiej postaci tego cooldownu nie macie, więc możecie wtedy drugą postacią sobie robić Cayo Perico, kasyno, w ogóle cokolwiek innego, dodatkowo zwyczajnie. No i cóż, w każdym razie to byłoby w takim razie na tyle, no i do następnego, cześć!